A więc jestem tutaj znowu. Kolejne podejście do najtrudniejszego moda w Minecraft. Lecz tym razem wszystko będzie inaczej. Dawny ja umarł. Dziś narodził się nowy gracz. Taktyka w tym podejściu nazywa się paranoja. Polega ona na niekontrolowanym przechodzeniu w tryb trzecioosobowy, aby zobaczyć, czy za moimi plecami nie ma wrogów. Tryb paranoja polega również na ignorowaniu nieprzespanych godzin, głodu, pragnienia i nieuzasadnioną potrzebą nieśmiesznych porównań. Tym razem generator liczb losowych powitał mnie bardzo korzystnym światem z opuszczoną wioską na start. To pozwoliło mi szybko zdobyć cobblestone, który zamieniłem na 8 cennych kamieni. Dodatkowym błogosławieństwem była dżungla, a konkretniej trujący pająk. Trujący pająk nie tylko zatruwa zdrowie, ale również przy uderzeniu daje efekt zatrucia pokarmowego. Natomiast dobrą stroną jego obecności jest pajęcza nić, którą zostawia po sobie. I właśnie ta pajęcza nić pozwoliła mi zyskać bardzo dużą przewagę, bo w ciągu kilku pierwszych minut gry miałem stworzoną siekierę. Czułem, że to podejście ma duży potencjał. Taktyka paranoi zadziałała, pierwsi wrogowie zauważeni. Znowu układ gry pochylał się na moją korzyść, bowiem wybuch creeperów zapewnił mi kluczowe bloki, które wspomogą mnie logistycznie na starcie. Po walce wszedłem w posiadanie cennego artefaktu, który przyda się potem, mianowicie klejnoty creepera. Klejnoty są wykorzystywane do tworzenia diamentów czy kwasu stolarskiego, ale można je równie dobrze zjeść. Bardzo szybko zająłem się wydobywaniem drewna, aby stworzyć pałki. Użyję tych drewnianych pałek w eksperymencie. Mianowicie sprawdzę, czy gęstość pałki jest wystarczająco wysoka, aby efektywnie obniżyć populację lokalnych owiec. Zniszczyłem właśnie nieodłączną część łańcucha pokarmowego, co może spowodować katastrofalne konsekwencje dla lokalnego ekosystemu. Wywołałem potencjalne wyginięcie gatunków, zakłócenie harmonii naturalnej selekcji i nieodwracalne szkody dla różnorodności biologicznej. Moje działania mogą przerodzić się w dominujący efekt kaskadowy, wywołując skutki wtórne na wielką skalę. No cóż, nauka nie zawsze jest tylko odkrywaniem, czasem niesie ze sobą ciężar nieodwracalnych szkód.
Zwróciłem słusznie uwagę, że ilość wełny w moim plecaku wystarczyłaby na otworzenie niewolniczej fabryki ubrań w krajach trzecich. Wziąłem się jednak do roboty i szydełkowałem. Szydełkowałem jak nigdy dotąd. Postanowiłem postawić na bezpieczeństwo i zacząć gromadzić szydełkowany materiał, aby stworzyć pierwszą, najsłabszą zbroję, a właściwie raczej powinienem powiedzieć kubraczek.
Oh my God!
Wyzwaniem na dziś było wyjść z domu i przeżyć.
Bruh.
Po cudem przeżytym starciu ze szkieletem musiałem odczekać trochę, aż zregeneruje się moje zdrowie, więc znowu szydełkowałem. Szkielet nie zabił mnie, bo jego zdrowie też było krytycznie niskie i był w stanie zadawania obrażeń jedynie kiedy jestem w zasięgu i to mnie uratowało. Miałem już wystarczająco utkanego materiału na pierwszą część pancerza, moherowy beret. Przez resztę dnia zbierałem zasoby, m.in. nici, drewno i glinę na piec. Kiedy zaczęło robić się ciemno, wróciłem do domu, do szydełkowania.
Po cierpliwej pracy wydziergałem sobie w końcu sztruksy męskie. Zombie zniszczył blokadę wejścia do budynku, co pozwoliło creeperowi na detonację mojej mikrokawalerki. To była ostatnia noc w tej wiosce, najwyższa pora się przenieść. Zatrzymałem się na noc w piramidzie. Piramidy, pomimo swojej wielkości, nie są zbyt bezpieczną konstrukcją do mieszkania na co dzień. Kolejna noc, kolejne szydełkowanie. Moje obawy co do bezpieczeństwa konstrukcji szybko się potwierdziły. Aby czuć się nieco bezpiecznie, udałem się do dolnej części piramidy, gdzie zająłem się szydełkowaniem. To pozwoliło mi stworzyć ostatni element wełnianego pancerza, czyli serdak. W ten oto sposób mogłem pochwalić się zawrotnym 1,5 punkta pancerza. Rano wyruszyłem w dalszą podróż w poszukiwaniu miejsca na nowy dom. Niestety nie było nigdzie Katarzyny Dowbor, która pomogłaby mi go wyremontować, więc dlatego podróż trwała długo. Po drodze udało mi się oswoić 3 wilki, które będą mi nieocenioną pomocą na tym etapie gry. Nadałem odpowiednie imiona moim wilkom. Ismail Ahmad Kanabawi, Usman Abdul Jalil Shisha oraz Rex. Z taką obstawą obok mnie mogłem pozwolić sobie na caving, czyli po polsku kopalniowanie. Wraz z psami zdecydowaliśmy się pójść w głąb jaskini w poszukiwaniu złóż. Caving jest niezwykle niebezpieczny, wystarczy przeoczenie jednego creepera lub złe zarządzanie światłem i wszystko przepada.
What the dog doing?
W jednej z odnóg jaskiń znalazłem cobblestone, a to znaczy tylko jedno, spawner. Spawner pająków pozwoli mi zgromadzić strategiczne rezerwy nici. Natomiast mój pies Rex nie najlepiej radził sobie z obecnością ognia w jaskini. Przechodząc z jednej odnogi do drugiej i zabierając ze sobą pochodnie, należy zablokować nieużywaną odnogę, tak aby uniknąć spawnowania potworów na plecach. To, co teraz robię, nazywa się torch cycling, czyli rowerowanie pochodni. Każda pochodnia jest bardzo cenna i ma swój czas wypalenia, dlatego należy je oszczędzać. Spadek w dół w jaskini nie był dla mnie przychylny w związku z brakiem bloków, dlatego zdecydowałem wrócić się do ogniska. W ten oto bezpieczny sposób skończyła się nasza dzisiejsza przygoda. Korzystając z okazji, chciałbym Wam bardzo gorąco podziękować za ponad 80 tysięcy wyświetleń, ponad 300 subskrypcji i ponad 2,5 tysiąca polubień. Bardzo mnie cieszy, że podoba Wam się to, co robię i Wasze zdanie jest dla mnie bardzo ważne. Aktualnie staram się osiągnąć 500 subskrypcji, co pozwoli mi na odblokowanie zakładki społeczności, gdzie mógłbym Was informować o nowych filmach lub po prostu utrzymywać z Wami kontakt. Także jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to byłbym bardzo wdzięczny. To dzięki Wam chce mi się chcieć.